Nie chcę tego za długo nagrywać, kurczę, dlatego szukam odpowiednich, szybkich słów. Ponieważ networkowy biznes, wspaniały biznes, budujemy w naszej tu społeczności biznesowej, networkowej na podstawie prostej zasady. Ja pomogę Tobie odnieść sukces, wtedy ja odniosę sukces. Więc e, bywanie z ludźmi, w środowisku ludzi podobnie myślących, bywanie z ludźmi, którzy odnoszą sukcesy, ach, to jest dla mnie bardzo, bardzo wzruszające, bo sama wiem, jaką drogę przeszłam. I ta droga do spełniania marzeń, ta usłana różami z kolcami, jest mm, drogą rozwoju. Dla każdego inną, dla każdego z nas osobna jest trochę inna. Ale jak człowiek wróci pamięcią do siebie sprzed kilku miesięcy, sprzed kilku lat, to tak jakby zauważa się, że nie jest się już tym samym człowiekiem. Droga do sukcesu, droga do marzeń jest drogą rozwoju, wspaniałą drogą rozwoju. Więc motywacja, podsumowując, bo ja naprawdę mogłabym długo o tym gadać. Podsumowując, palące marzenie, twoje palące dlaczego, plus dobra możliwość, dobry, dobra współpraca, taka naprawdę dobra, jaką na przykład ja mam. Dobrzy ludzie wkoło, wiara w siebie, tego wszystkiego, to wszystko dostaniesz, tego wszystkiego nabierzesz. Więc nie ma mowy o braku motywacji. Nie ma mowy o braku motywacji. Jeżeli chcesz zmienić swoje życie. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia następnym razem.